O, teraz.
No, dzień dobry, jesteśmy w Niechorzu. To jest cały basenik, tak, powolutku, tak, panowie, tak. Tutaj się moczymy w ciepłej wodzie, tak, a tu jest mój mąż, Herkules, dzień dobry. Mąż będzie teraz pływał na zewnątrz, proszę państwa, tak, tak. <laughs> Nie wiem, czy to widać, ale on sobie tak wypływa teraz rzeczką, tak. O, zanurzył się i teraz wypływa na dwór. Nie chcę nikogo straszyć. Nie chcę nikogo straszyć, ale jest minus ileś tam, 10. I teraz żegnamy go, pa, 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 pa. Tak, teraz płynie na dworze. Prąd z rzeki go porywa. Doskonale, pod mostkiem. Super. Teraz w koło, tak, widzimy. Ach, macha nam ładnie. Teraz zasłoniła nam sauna. Zobaczymy. Prąd rzeczki go z powrotem. Na dworze zima, pięknie. Piękny ogród. Wypływa pan Wojtek. A, witamy, witamy. <laughs> Super. Jaka woda? Doskonała.
No, wyłączaj.
Wychodzisz?
Wyłączaj.